Družina pokázala morál. Zápas byl skvělý i ze strany domácích.
Mecz był na bardzo dobrym poziomie też ze strony gospodarzy.
Diváci viděli hodně gólů
Kibice zobaczyli sporo branek.
a se šťastným koncem pro nás.
No i koniec był szczęśliwy dla nas.
Ve chvíli jsme vedli 2-0,
W momencie, kiedy prowadziliśmy 2-0,
nám domácí otočili zápas na 3-2,
no, gospodarze odwrócili losy meczu i prowadzili 3-2.
ale mužstvo prokázalo morálku a dokázalo zvrátit zápas na 5-3.
Zespół pokazał charakter, to bym podkreślił tutaj i udało się nie tylko doprowadzić do wyniku, ale do remisu, ale do wygranego meczu.
Ale zawsze věříme svojej družině.
Krystian miał bardzo dobre sparingi, wywalczył sobie miejsce pierwszego młodzieżowca, jest to młody chłopak, 17 lat. Po tym pierwszym meczu nie był w idealnej dyspozycji, tak bym powiedział, że może się troszeczkę przestraszył tego pierwszego meczu. W tygodniu też nie wyglądał najlepiej, więc zdecydowaliśmy się na zmianę i grał Michał Sacharuk. No i czasami tak jest, po prostu kontuzja Michała dzisiaj spowodowała to, że Krzysiek wszedł i no, strzelił bramkę, ale nie tylko bramkę, po prostu grał bardzo solidny mecz, także nie wiem, czy spodziewaliśmy się, na pewno wiemy, że to jest bardzo utalentowany zawodnik, który jeszcze ma bardzo dużo roboty przed sobą. Często jest tak, że młodzieżowcy grają w lidze, którzy są o rok, o 2 lata starsi, ale on wcale nie odstaje, także przed nim widzimy, że jest bardzo dużo roboty. Z drugiej strony bardzo liczymy na to, że to będzie niedługo podstawowy zawodnik, nawet kiedy nie będzie, że będziemy grali nawet z dwoma, z trzema młodzieżowcami, gdzie go będziemy traktować jakby normalnego zawodnika, co traktujemy w sumie. My czasami mówimy, że 2-0 jest najgorszy wynik. Trzeba się skupić na początek drugiej połowy i o tym rozmawialiśmy, że klucz może być w tym, że wytrzymamy 2-0 pierwszych 10-15 minut. Niestety, no nie wiem, czy pierwsza, czy nawet druga minuta po prostu straciliśmy bramkę. Z drugiej strony wiemy, że Olimpia ma bardzo mocny zespół w ofensywie, bardzo szybkich zawodników, którzy potrafią grać 1 na 1. Skrzydłowi wchodzą do środka, bardzo ciężko tam się na to reaguje, zabrakło nam tam asekurację. No pewnie byśmy woleli wygrać spokojnie 3-0. No, z drugiej strony <laughs> taki mecz no, buduje morale zespołu, bo potrafili chłopaki po prostu wrócić do meczu. Oczywiście też myślę, że przy stanie 2-1 mieliśmy może piłkę meczową, Nie wiem, kto pierwszy uderzał, może Krystian znów, Papikian, przepraszam, i dobitkę Mikołajczaka, Tomka i no tam gospodarze wybili piłkę praktycznie z bramki. Może by już ten mecz też był zamknięty, wiadomo, jak się reaguje na to psychicznie, kiedy stracicie albo strzelicie bramkę. No i oczywiście byśmy woleli, jak już mówiłem, wygrać spokojnie, ale z drugiej strony po prostu ten mecz na pewno wszyscy zapamiętamy. Nie będziemy ukrywać, że bardzo odetchnęliśmy, bo oczywiście rozpoczęliśmy tak, że jeden punkt na dwa mecze nas na pewno nie zadowolało i z drugiej strony też gra u siebie z Podbeskidzia, szczególnie w pierwszej połowie, nie wyglądała najlepiej. Porozmawialiśmy, ale rozmawiać możecie zawsze. Po prostu muszą zawodnicy pokazać na boisku, że potrafią grać i dzisiaj widzieliśmy, że grać potrafią. Najtrudniejsze będzie to powtarzać.
Gratuluję trenerom zwycięstwa, 3 punktów. Wiadomo, że zawsze każdemu trenerowi ciężko przychodzi to przez gardło, ale oczywiście dzisiaj taka rzeczywistość. Nie można grać, znaczy może nie można grać. Na pewno pierwsze 45 minut nie takie, jakie sobie gdzieś tam zakładaliśmy. Nie byliśmy agresywni przede wszystkim z piłką, nie mówię bez piłki, bo to też brakowało. Natomiast z piłką nie zabieraliśmy jej do przodu, nie chcieliśmy grać pojedynków 1 na 1. Tutaj co trenerzy powiedzieli, jaka silna broń Olimpii Grudziądz, a tego nie chcieliśmy wykorzystać. I za drugą połowę oczywiście chwalę, ale swoich zawodników, bo było widać jakość, pewność, tak, tego, co robili. To nie były bramki przypadkowe, tylko gdzieś mocno wypracowane, z pomysłem. Tak naprawdę to dzisiaj przegraliśmy z dobrym zespołem, ale przede wszystkim zespołem doświadczonym i myślę, że też te wszystkie działania, czy tam pojedynki takie fizyczne, dużo, dużo przegraliśmy. Brakuje oczywiście nam zawodnika, który z przodu może oprzeć, gdzieś tam możemy oprzeć długą piłką i nie chcę liczyć tutaj, ale przynajmniej myślę, że 30 ogólnie podań długich, dośrodkowań Chojniczanka zrobiła. My jeśli zrobiliśmy 5, no to w analizie dopiero sobie policzę. To jest element też na pierwszą ligę, nie ukrywam, także wiemy, znaczy <laughs> musimy spiąć pośladki tutaj w klubie i tak naprawdę nie odkładając pewnych rzeczy, które wydawało nam się, że to już wszystko mamy, tylko wziąć się do ciężkiej pracy i pomóc temu zespołowi, bo naprawdę jest kilku chłopaków, którzy chcą grać na wyższym poziomie i myślę, że będą, no, ale mówię, potrzebujemy pewnych rzeczy jeszcze tutaj w naszym zespole zrobienia, bo wiemy, że no, porównać średnie zespołów wiekowe, no to na pewno duża różnica, chociaż pokazaliśmy w dwóch meczach, że gramy, punktujemy, natomiast dzisiaj na Chojniczankę było za mało i Także wygrała zasłużenie, bo strzeliła 5 bramek. My wcześniej nie straciliśmy żadnej. Krzyczeli, wołali i dotrzymali słowa. Szkoda akurat, że w Grudziądzu, ale mówię, taka jest piłka, taki jest sport, nie jeden mecz jeszcze przegramy. Mam nadzieję, że wyciągniemy tyle pozytywów, zwłaszcza z drugiej połowy, że na następnych meczach będziemy już inaczej się prezentować. Chciałbym podziękować kibicom Olimpii za przybycie, za doping do końca, kiedy nawet przegrywaliśmy. I oczywiście też chciałbym podziękować i pozdrowić kibiców Chojniczanki, którzy pamiętają o mojej pracy.